Hej, witam wszystkich u mnie na kanale. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje od Was. Bardzo witam nowe osoby, które do mnie dołączyły i oczywiście zachęcam osoby, które mnie jeszcze nie subskrybują o to, aby dołączyły do mojej społeczności. Słuchajcie, ja nagrywam znowu z auta, bo powiem Wam, że tutaj mam spokój, mam chwilę tak naprawdę, żeby cokolwiek do Was powiedzieć, bo w domu jest ciężko, szczególnie z rana, kiedy jest tyle rzeczy do ogarnięcia. Mały wstaje, <laughs> jest marudny, trzeba mu zrobić jeść i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Ja byłam teraz u ginekologa, bo już dawno nie robiłam sobie cytologii przed porodem małego, także już będzie gdzieś z dwa lata. Musiałam sobie zrobić. Od razu dostałam skierowanie na U S G piersi z tego względu, że moja siostra chorowała na raka i no, są duże wskazania, tak, że ja mogę też coś tam mieć, jeżeli to jest genetyczne. Także dziewczyny, badajcie się, chodźcie regularnie do ginekologa, nie ma się czego wstydzić, naprawdę. Wszyscy jesteśmy ludźmi, jesteśmy kobietami i to jest bardzo, bardzo potrzebne, żeby badać te piersi i inne te rzeczy, <laughs> które, które trzeba badać, tak? Nie wstydźcie się tego, bo wiem, że jest bardzo e, dużo dziewczyn, które po prostu wstydzą się ginekologów, a naprawdę nie ma czego, no. Nic co ludzkie nie jest mi obce, że tak powiem. Ja teraz stanęłam pod netto, ponieważ wejdę na chwilę. Tutaj są te mini marchewki, które Lila bardzo lubi je chrupać, a u nas w pobliżu nie ma nigdzie netto, dlatego szybko wyskoczę, kupuję jej te marchewki i zobaczymy, co dzisiaj będziemy jeszcze robić. Na pewno będę musiała posprzątać dom, bo wróci-, wróciliśmy z tego Zakopanego. I szczególnie, że wczoraj się źle czułam i mały miał po prostu chwilę, żeby nabałaganić w domu. Także dzisiaj na pewno będę to ogarniać, będę zmieniała pościel i tak dalej. Więc zostańcie ze mną.
Ja już wracam do domu, tutaj prowadzę samochód, więc wybaczcie, nie będę patrzyła w kamerkę. Powiem Wam, byłam w tym Rossmannie i faktycznie, tak jak siostrzenica mówiła, nic nie ma z tego Teamu X, już nic. Ani balsamów, ani błyszczyków, ani perfumów, nic kompletnie. Była za to cała półka kosmetyków Wersow, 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 nie wiem jak to się mówi. Też tej youtuberki bardzo znanej. I były bardzo fajne paletki od niej, brokatowe takie. Aczkolwiek no ja nie kupiłam, bo ja jedną paletkę mam. Ta jedna paletka, którą ja mam, mi w zupełności wystarcza, bo ja się rzadko cieniami maluję, więc nie chcę, ale jest to fajny prezent, żeby komuś zrobić, bo ceny są naprawdę spoko i są ładne te paletki, są matowe, brokatowe. Także <clears throat> szczególnie jako prezent dla nastolatki to warto do tego Rossmanna zajrzeć i zobaczyć. Pudry, rozświetlacze też fajne, fajne produkty, no. No ale z Teamu X nie było nic. Ja coś chciałam tej Lilce, znaczy wiadomo, ona jest jeszcze za mała na kolorówkę, ale yy, balsam przynajmniej jakiś kupić. Ona ma jeden od Julki, ale wiadomo, chciałabym mieć wszystkie cztery od dziewczyn, bo ona sobie rączki tam smaruje. One są fajne, Lila ma też bardzo suchą skórę, więc sobie nawilża to tym balsamem. No i nie ma, no nie ma, no będę musiała szukać jeszcze, może w internecie gdzieś poszukam. Zobaczymy. W każdym bądź razie ja byłam po te marchewki, tam kupiłam kilka innych warzyw. Boże, jakie ceny netto za głupią paprykę, masakra. Wracam do domu, biorę się za sprzątanie. Bardzo mnie długo nie było, bo sama wizyta u pani doktor mi zajęła godzinę. <laughs> Starsza pani i naprawdę pytała się mnie rzeczy po trzy razy. No, ale tak też bywa. Wszyscy są teraz na urlopach, więc musiałam iść do tej y, pani doktor, która, że tak powiem, mi została. Ta pogoda jest w ogóle jakaś taka dziwna, powiem wam, jak wyszłam ze sklepu, padał, padał deszcz, teraz świeci słońce. Kurczę, nie wiem, czy wyjść z małym na spacer, czy nie wyjść, bo niby miało padać, ale jest fajnie. Mały był dzisiaj, y, pierwszą wizytę miał u fryzjera dzisiaj. Miał Remik i szybko wrócili z Tadeuszem, sprawował się, dał się obciąć, także jestem z niego dumna, dumna mama. <laughs> To są ogólnie moje zakupy, nie będę Wam pokazywała za bardzo tych spożywczych. Chciałam Wam tylko pokazać e, płyn do kąpieli. On jest mega duży, siedemset pięćdziesiąt mililitrów w Rossmannie kupiłam i super pachnie. I tam on grosze kosztował, ja Wam wstawię filmik. No, bardzo fajnie pachnie.
Aha, i odżywkę sobie kupiłam z Elseve, ale na pewno jeszcze sobie zamówię jakąś z Avonu albo z Oriflame'u. Ale ona też była bardzo tanio, więc sobie wzięłam rozplątująca niby, nie? Do rozczesywania włosów. Chociaż ja i tak teraz jak włosy obcięłam, to bardzo fajnie mi się rozczesują. Winogrona bezpestkowe, takie te mini marchewki dla dzieci. I sobie wzięłam jeszcze na te swoje nowe okulary mm, futerał. Takie fajne, w Rossmannie. Te trzynaście pięćdziesiąt, bo nie mam, a szkoda mi teraz tych okularów. No i w sumie nic tu takiego nie ma. Sosy sałatkowe, bo będę dzisiaj robiła sałatkę yy, z pekińską, tam water, chrupki dla Remika, serki dla dzieci, banany. Nic szczególnego. Ja w łazience, Remik się kąpie, jest gdzieś dopiero godzina osiemnasta, ale oczywiście zrobił takie larmo, że on się chce iść kąpać, że... O, masakra. Darł się chyba przez piętnaście minut i musiał postawić na swoim. Więc <laughs> kąpię się tutaj. Obok mnie bawi się zabawkami, ja siedzę w ubikacji. Dzisiaj za dużo, powiem wam, nie udało mi się posprzątać, bo po prostu mi na to nie pozwolił. Troszeczkę kuchnię ogarnęłam, ale jak on przychodzi do kuchni, wyciąga mi wszystkie garki, wszystko z szafek, nie słucha się, w ogóle już sięga do blatów, zaczyna mi się ściągać rzeczy z blatów. Jest takim urwisem, <laughs> więc no, troszeczkę kuchnię ogarnęłam, trochę pokój, tam podkurzałam, zużyłam łóżko i więcej będę musiała sobie zostawić na jutro. Także jeżeli ktoś mówi, że a jak dziecko może nie słuchać, albo jak może robić to, jak może robić tamto, jak może nie chcieć yy, spać same, jak może nie chcieć jeździć w wózku, no to słuchajcie, ja wam gratuluję, że wy macie takie grzeczne dzieci, ale, ale nie wszystkie dzieci są takie same, nie można mierzyć wszystkich jedną miarą. Moje dziecko jest bardzo, bardzo absorbującym dzieckiem. W porównaniu do córki, jak była malutka, o, to jest niebo a ziemia. Naprawdę daje mi e, w kość. E, także zazdroszczę, zazdroszczę ludziom, którzy mają więcej czasu dla siebie i, i którzy mają e, grzeczne dzieci, ale po prostu nie powinni się wypowiadać na ten temat, jeżeli nie mają zielonego pojęcia, co to znaczy mieć takiego urwisa w domu. Powiem wam, że ma tyle materiału do zmontowania. Dzisiaj będę już musiała coś zmontować, bo mam jeszcze ostatni dzień Zakopanego, później jeszcze miałam nagrany lumpeks, yy, nagrany dzisiejszy filmik, jakiś tam zalążek. Mam tyle tego materiału, że muszę to wszystko pozgrywać yy, na komputer i zacząć to montować, bo Nie mam kiedy, się nie wyrabiam, a jeszcze mam tyle pomysłów na filmiki, że ho, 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 naprawdę, dzień dwadzieścia cztery godziny to za mało. Chciałabym serial sobie jeszcze dzisiaj obejrzeć przynajmniej dwa odcinki Krzyku, bo jestem na drugim sezonie. Powiem Wam, że <clears throat> serial ogólnie jest w ogóle straszny i jest mega, mega naciągany jak dla mnie, bo to znaczy niezrozumiałe było dla mnie to, że cztery osoby, cztery osoby na, na jedną, na tego mordercę nie umiały sobie poradzić. Wręcz jak się wywróciły, to czekały na to, aż morderca ich dopadnie i uśmierci, więc jest mega naciągany serial. Ale przyjemnie się go ogląda i jednak no jest ta ciekawość, nie? Kto jest tym mordercą, kto zabija. Jest takie troszeczkę trzymanie w napięciu. I dlatego ja się zdecydowałam, że ten drugi serial, yy, fuh, przepraszam, drugi sezon yy, też będę oglądać i, i oglądam. Hej, i ja nadaję z kuchni, jest już kolejny dzień, wczoraj nic nie, nie nagrałam więcej, bo, no bo nie da się przy małym czasami. Ten, kto ma małe dzieci, to wie. Dzisiaj tłusty czwartek, ale ja będę e, <laughs> troszeczkę odbiegać od normy i nie będę piekła e, pączków. Mama Tadeusza zrobiła tak dużo chrustu, że w, rzeczywi- że w zupełności nam to wystarcza. Plus moja mama dzisiaj ma jeszcze przywieźć Lilkę, bo Lilka jest u nich. Od dwóch dni jeszcze ma ferie, więc tam jest, ma przywieźć ją i ma przywieźć pączki, bo robiła, więc nie będę robiła niepotrzebnie, bo co za dużo to niezdrowo. Ja teraz będę robiła sałatkę taką z filetem na parze, chcę zrobić, i z makaronem z zupki chińskiej. Właśnie mama od Tadzika robi takie sałatki i one są pyszne. Ja sobie ją po prostu normalnie zaleję i odcedzę. Zobaczę, co mi z tego wyjdzie, bo to tak naprawdę będzie mojego autorstwa. Plus kupiłam sos sałatkowy, plus mam majonez, po, po prostu powrzucam, zamieszam sałatę pekińską, co tam mam po prostu w lodówce i zobaczę, co finalnie z tego wyjdzie. Mam po prostu ochotę na taką sałatkę. Ostatnio jem bardzo dużo sałatek, jak byliśmy w tym Zakopanem, to też y, zamawiałam sobie sałatki, jak gdzieś idę z Tadeuszem coś zjeść, to no jakoś ostatnio po prostu wolę to niż te niezdrowe jedzenie. Mam dwie duże piersi z kurczaka, więc myślę, że z jednego, jeden, jeden wyjdzie do sałatki, ale drugiego po prostu zostawię na kotlety dla Lilki, bo ona innych nie je, ona schabowego nie je, bo jest dla niej gumiaste, mielonego nie je, bo jest ble, <laughs> więc je tylko z kurczaka, więc zostawię jej. A drugą pierś po prostu wkroję tak bardzo, bardzo drobno. Ja lubię, jak jest mięso w sałatce drobno pokrojone, więc zabieram się do pracy.
No jednak skroiłam te dwa filety, bo było mało ten jeden. Ogólnie tak to wygląda. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda garnek na parze. Ma takie dziurki. Ja często i gęsto bywam na dietach. Zresztą powiem Wam, że ja mogę jeść, jeżeli chodzi o filet na parze, to mogę jeść taki jałowy, bez żadnych przypraw i mi smakuje, z tym nie mam problemu. Także wiem, że mogłabym go zrobić w panierce, ale chcę, żeby był na parze. I tu jest na dole woda. Wiadomo, woda się gotuje i to nam się wszystko robi na parze. Jeszcze pokrywkę tylko muszę założyć, ja sobie to załączę i w tym czasie załaduję zmywarkę. Jest moja sałatka. Wygląda jak wygląda, bo już jest połowa miski zjedzona. Troszeczkę zjadłam ja, troszeczkę Tadeusz, troszeczkę tam rodzicom jak byli. Powiem Wam, wyszła mi naprawdę, naprawdę smaczna. Ja tam dodałam tak, tego kurczaka, co Wam mówiłam, dwie w sumie piersi na parze pokrojone w kosteczkę, później makaron zupki chińskiej z dwóch zupek chińskich. Tak naprawdę poczekam aż zalałam normalnie, poczekam aż spęcznieje i potem sobie odcedziłam. Zmieszałam wszystko. Później dodałam jeszcze puszkę marchewki z groszkiem. Dodałam jeszcze ser mozzarella, bo musiałam go wykorzystać, bo mi się data ważności kończyła. I mówię, a w sumie to pasuje do innych sałatek, ale dodałam i powiem Wam, całkiem spoko. Dobrze, dobrze, dobrze to pasuje, dobrze to smakuje. No i dwie łyżki majonezu. Oczywiście posoliłam, wymieszałam wszystko i no chyba będę <laughs> robiła częściej takie sałatki, bo naprawdę spoko wyszło. Pokażę Wam moje zamówienie z Avonu. Tutaj mam trochę bałagan na stole, ale sprzątam teraz, skończyłam teraz sprzątać kuchnię. Za chwilę biorę się za ten stolik i tutaj za pokój, bo oczywiście no wczoraj, <clears throat> wczoraj sprzątałam u Remika w pokoju, ale wiadomo jak to jest z dzieciątkiem już nabałaganił. Tutaj sobie piję kawkę w Lili kubku. <laughs> I tak, mam taki duży, tysiąc mililitrów, płyn do kąpieli. Ja bardzo te płyny z Avonu lubię i one są w bardzo fajnych cenach. Ten chyba akurat kosztuje piętnaście złotych z Avonu, albo trzynaście. Nie, dobra, nie będę Was wprowadzała w błąd, bo nie pamiętam. Ja w sumie za te cztery kosmetyki płaciłam trzydzieści pięć złotych. Więc myślę, że niedużo.
Tu jest żel pod prysznic dla Tadeusza. On bardzo fajnie pachnie. Meski. Ja mu wzięłam na urodziny do prezentu, bo tak jak mówiłam, kupiłam mu tylko słuchawki, więc troszkę mało. pięćset mililitrów. A tutaj kulka, bo on bardzo szybko kulki pod pachy zużywa z Full Speeda. Full Speed to jest chyba, powiem Wam, najlepszy męski zapach, jaki po prostu y, miałam okazję wąchać w życiu. I krem mm, do rąk dla mnie, bo ja lubię. Ja co chwilę ręce smaruję, szczególnie, że tutaj jest strasznie, y, że tutaj mam strasznie suche ręce po prostu. Po tej wodzie, którą mamy tutaj na wsi. I fajnie pachnie. Aha, i dostałam jeszcze próbkę z Avonu takiego nowego perfumu. Ale powiem Wam, że niezbyt mi się podoba. Chciałam go dać mojemu <laughs> tacie i mm, też nie za bardzo, więc no nie wiem, może, może komuś dam, może znajomemu. Tadzikowi jeszcze nie dam powąchać, więc y, zobaczymy. I na razie tyle. Tu mam nowy katalog, już sobie tam coś złożyłam zamówienie, moja mama nawet. Moja mama jest z Oriflame, ale y, też sobie coś tam z Avonu zamówiła. Słuchajcie, chciałam powiedzieć tylko taką jedną rzecz odnośnie mojego kanału. Ja tego kanału nie założyłam w celach zarobkowych. Ja już myślałam o, o nagrywaniu jeszcze zanim urodziłam Remika, jak byłam w ciąży, ale jakoś tak zwlekałam, zwlekałam, zwlekałam i tak naprawdę dopiero moja siostra mnie zmotywowała do tego, żeby nagrywać te filmiki. Jeżeli mam chwilę czasu, mały śpi wieczorem, to oczywiście montuję. Nie jest to problem usiąść i zmontować filmik, nawet jeżeli się jest wieczorem zmęczonym, no bo nie jest to jakiś wielki wysiłek fizyczny, wręcz przeciwnie, sprawia mi to przyjemność. Ja lubię te filmiki montować, lubię je potem oglądać razem z Lilką. Myślę, że jest to fajna pamiątka z wyjazdów dla mnie i dla całej mojej rodziny najbliższej, tak, dla Lilki, która będzie sobie mogła to zobaczyć jeszcze w przyszłości, czy Remik, a przy okazji, dlaczego miałabym tego nie wrzucić do internetu i dlaczego moi znajomi, wy mielibyście tego nie obejrzeć, tak? Jeżeli chciałabym założyć kanał w celach stricte zarobkowych, na pewno bym szła w innym kierunku. Nie w kierunku lifestyle'u, tak jak jest to teraz, ponieważ wiem, że te filmiki, że jest tego bardzo dużo i nie jest to oglądane tak bardzo jak różne inne poradniki, makijaże i tak dalej.
Ale ja chcę, żeby mój kanał wyglądał właśnie tak. Ja lubię to, co robię, lubię nagrywać, dokumentować, pokazywać, publikować właśnie to, co publikuję i nie będę robiła nic pod publiczkę, tylko po to, że żeby komuś pasowało, żebym miała dużą oglądalność, bo nie na tym to polega. Ja robię to, co kocham i chcę, żeby mój kanał wyglądał tak, a nie inaczej. No jeżeli jesteście ze mną i oglądacie, to super. Ja się bardzo, bardzo cieszę, kiedy widzę kolejną osobę, która subskrybuje, która po prostu do mnie dołącza. Wszystkie łapki w górę, jest mi wtedy bardzo miło. Bardzo za to Wam dziękuję, za komentarze tak samo. Także dzisiaj się już z Wami żegnam. Ja sobie zaraz tutaj jeszcze będę sprzątała, bo małe, małego nie ma. Tadeusz wziął dzieci do Wesołej Pandy, bo mieliśmy jeszcze vouchery od Lilki z urodzin, co dostała, żeby to wykorzystać, żebym mogła troszeczkę posprzątać. Także dobijam kawę i, i biorę się za dalsze sprzątanie. A Was pozdrawiam cieplutko, przesyłam gorące uściski i do zobaczenia, pa!